Siemanko widzowie, dzisiaj przychodzę do Was z kilkoma newsami. Pierwszym z nich jest nowa gra Wargamingu, czyli projekt CW. I od dzisiaj można dołączyć do testów alfa. Mamy od 6 lutego do 2 marca i startują one dzisiaj o 15, z tego co wiem. No i musimy tutaj po prostu dołączyć do testu, zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. I w testach mogą wziąć wyłącznie osoby powyżej 18 roku życia, to trzeba zaznaczyć. I tak, tutaj możecie dołączyć do testów. Można grać na konsoli, na PC-cie, więc spoko opcja. I jeśli macie konto, no to klikacie tutaj i wtedy przenosi Was do sklepu premium i klikacie tylko, żeby zrealizować kod. A jeśli nie macie jeszcze konta od WG, no to wpisujecie tutaj po prostu sobie dane, uzupełniacie, akceptujecie zgody i macie opcję dołączenia do tych testów. I to tyle, jeśli chodzi o ten news. Przechodzimy dalej. Kolejny newsik to oczywiście nowe skrzynie wężowe, bo dawno skrzyń oczywiście nie było, w których można trafić takie oto czołgi, czyli Kusta, Koncepta 1, Miela, czyli klona Buraski, Gonsalo, WZ-111 model 6, AMX 30, AAT60 i Skodę T56. No uważam, że najlepsze dropy no to by była Skoda, Miel i ten koncept. To moim zdaniem takie trzy najlepsze dropy, a reszta jest dosyć przeciętna. Dodatkowo można trafić dni premium, 1 lub 3, rezerwy na załogę, rezerwy osobiste na doświadczenie i na kredyty, no oraz same kredyty. No więc trochę gorzej niż te świąteczne, bo nie ma złota i tak dalej. Ale może ktoś poluje z Was na jakiś dany czołg. No to spoko opcja. No i dobra. Najtańszy pakiet zaczyna się od 19,85 i mamy tu 5 skrzyń. Potem mamy 25 skrzyń za 96,27, 75 za 267,98 i mamy za 506 zł 18 groszy 150 skrzyń. Z tego co wiem, no to przy zakupie tych 75 skrzyń mamy gwarantowany jeden pojazd. Co jest, powiedzmy, że całkiem ok. No ale jeśli wam się poszczęści, może wszystkie traficie, no to różnie bywa. Jeśli chodzi o newsy, no to tyle. Ja zakupuję 25 skrzyń i za chwilę przechodzimy do openingu. Dobra, jesteśmy już w grze i gwarantowany czołg mamy przy otwarciu 50 skrzynek, a nie 75, tak jak powiedziałem, więc kupując dwa pakiety po 25 mamy wtedy gwarantowaną nagrodę. I to tyle. To uzupełnienie poprzedniego newsa i otwieramy skrzyneczki. Po jednej sztuce będziemy sobie otwierać, zobaczymy.
Dobra. Rezerwa i dzień premium. Kredyty, dzień premium. Rezerwy. Dzień premium, rezerwy. Rezerwy. Kredyty, dzień premium i styl. No na razie nic ciekawego niestety. Rezerwy i kredyty. Rezerwy, kredyty. Rezerwy, elegancko. Dobra, rezerwy premium. O, rezerwy i kredyty. Kto by się spodziewał? I <laughs> rezerwy i kredyty? Dokładnie tak. I uwaga. Rezerwy dzień premium. Elegancja. I rezerwy i rezerwy. Elegancko. Kredyty, dzień premium. Jeszcze 10 skrzyń. I rezerwy, kredyty. I uwaga, uwaga. Kredyty, dzień premium. Rezerwy, kredyty. Rezerwy, rezerwy i styl. I rezerwy, rezerwy. Dobra, ostatnie 5 otworzymy sobie bez animacji. Zobaczymy. Rezerwy, dzień premium. Rezerwy, rezerwy. Kredyty, dzień premium. Rezerwy, rezerwy i ostatnia.
Rezerwy, rezerwy. No, sami widzicie, nic ciekawego. No i co, to tyle. Jedyne co mamy to trochę więcej dni premium, trochę rezerw, no i trochę kredytów. Czołg nie padł niestety, ale tak to już bywa. No i co, zapraszam Was do bitwy na T62A. Jesteśmy w naszej bitwie. Mapa to bezpieczna przystań. Losowanie mamy z dziewiątkami, więc całkiem spoko. No i dobra, widzę, że bohater tutaj jedzie na HT-kownię. No myślę, że T62 przy takim rzucie można tutaj coś pograć. Dobra, pierwszy strzał nam nie wchodzi. Okej, dobra, następny wszedł. Odbijamy od T54. No i tutaj będziemy się z WZ-ą bić. WZ chyba na reloadzie jest ogólnie, więc mamy chwilę, żeby ją poobijać. Dobra, tutaj w garnek wchodzi. Dobra, przed sobą jeszcze mamy czołgi ciężkie. Niestety dostaliśmy obrażenia. Dobra, WZ znowu dostaje. Dostała już na jeden strzał, więc warto by było ją dobić. W międzyczasie wspomnę, jakie wyposażenie ma bohater. Jak tutaj widzimy, mamy turbo, dosył, wentę. No, całkiem dobre wyposażenie mi się wydaje. Ten czołg nie jest jakiś szybki, więc turbo na pewno tutaj pomaga nam w mobilności. Ten strzał raczej wszedł. Dosył Wenta myślę, że też spoko, bo mamy wtedy lepszy DPM. Niestety od WZ przyjęliśmy tutaj strzał i mamy no już połowę HP, więc robi się tak średnio. Tym bardziej, że jedzie jeszcze na nas E-100. No jestem ciekaw, co z tego wyniknie. No, E-100 jest pod takim kątem, że możemy go swobodnie przybijać. Dobra, zmienia pozycję, ale po dolnej dostaje. T54 się odbija, my niestety E-100 nie przebijamy. Bohater przełącza się tutaj na hity. Będzie znacznie łatwiej. E-100 się kątuje do nas. Dobra, wchodzi. No i tą WZ przydałoby się dobić, a niestety E-100 nam zasłania. No już nie wchodzi, niestety. Nie polosowało nam peny. No i warto zwrócić uwagę, że no jesteśmy na strzał od WZ czy E-100. Więc tu jest sytuacja już niebezpieczna. E-100 przebijamy w belkę. No ale tak sobie tu postaliśmy na tej chategowni, trochę postrzeliśmy. Mamy 3600 damage'a, więc wynik już jak najbardziej ok.
Dobra, bohater na razie tutaj wyczekuje na błąd przeciwnika. No niestety nie weszło. No jest to znowu nam zasłania. No i trafiliśmy niestety w lufę. Nam zasłonił. No ale o tyle dobrze, że dostaliśmy wsparcie od naszych hateków tutaj. To będzie nam znacznie łatwiej. No bo tak byliśmy tutaj sami na tej flance. Tak blisko z tymi hatekami. Niestety nam nie wchodzi. No ciężkie strzały, takie na ryzyku. No, podjechał tutaj nasze 100. Trójka, no to myślę, że powinni sobie poradzić z tą esetą. Dobra, polosował nam penkę. No i właśnie tym sposobem E-100 zginął, więc mamy tutaj większą swobodę w działaniu. Mamy prawie 4000 damage'a, ani jednego fraga na razie. No tu strzał na ślepo. Dobra, nasz bohater zmienia tutaj pozycję. On będzie szukał gdzieś przestrzału może na tego super konia. Zobaczymy. Dobra, wjeżdżamy tutaj do hangaru. No i mamy tylko 400 punktów wytrzymałości, więc jesteśmy praktycznie na strzał od każdego. Dobra, super koń ładnie dostaje. Dobra, i wchodzi ładnie. Dobra, następny strzał wchodzi. No tutaj mamy bardzo dobry DPM, strzelamy co 5 sekund, więc można tutaj naprawdę narobić krzywdy przeciwnikowi. Dobra, Centurion dostaje ładnie z hita. No, tu trzeba uważać, bo jesteśmy na strzał. Znowu nam wchodzi. Mamy prawie 6000 damage'a, bardzo ładnie. No i mieliśmy przewagę i wynik zmienił się na 6-8, więc jest słabo na razie. Jestem ciekaw, co z tego wyniknie. No i tutaj na razie nic się nie dzieje. Zaraz zobaczymy, co z tego będzie. Ten super koń chyba całkowicie stąd pojechał, ale musimy uważać ciągle. No tak niebezpiecznie się wychyliśmy. Oj, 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 359. Mamy dużo szczęścia, bo mogliśmy zginąć tutaj. No już jesteśmy na ogryzku, no to już teraz od każdego na pewno na strzał giniemy.
No dobra, patrzymy, co tutaj się wydarzy. Musimy na tego superkonia uważać, bo jak on gdzieś nam się wychyli, no to już po nas jest. No i tutaj ten Centurion. Przydałoby się go skończyć, jest na strzał. Nie spodziewa się nas. No niestety. Nie, no, nic z tego nie wyszło. No dobra, Centurion się skupił na nas teraz, więc trzeba uważać. Dobra, odwraca się i to jest nasza szansa. Bardzo ładnie nam wchodzi. No teraz musimy grać bardzo bezpiecznie, bo sytuacja jest słaba dla nas. Mamy bardzo mało punktów wytrzymałości i myślę, że bohater powinien właśnie się wycofać. Wynik nadal jest dosyć słaby, 7-9, mamy 5000 HP, przeciwnik ma 8200. <clears throat> Dobra, bohater tu się wycofuje. Mam bezpieczną pozycję. No, przydałoby się, żeby ten E50M spróbował coś poświecić dla nas. My niestety nie możemy tak podjechać, no bo jesteśmy na strzał. O dobra, mamy Skodę. Dobra, Skoda dostaje raz i powinna dostać drugi raz. Bardzo ładnie, kończymy Skodę. Mamy dwa fragi, 6400 damage'a. Mamy 237 po spocie, 990 zablokowane. No i niestety E50M ginie od arty. Jest 9-11. No sytuacja nie wygląda za ciekawie. Przeciwnicy mają prawie dwa razy więcej HP. No i dostaliśmy żarówkę, więc słabo, słabo. Ale dobra, bohater się schował ładnie. Jest 10-11, już sytuacja wygląda troszkę lepiej. Oj, na szczęście arta nas nie trafia, no bo już by było koniec. Musimy na odległość grać, innego wyjścia nie ma. Dobra, super koń powinien zginąć. Nie przebił. No i czy my go dobijemy, czy tutaj nasz sojusznik? Dobra. 11-12, ciągle przegrywamy. 1200 do 2800, jeśli chodzi o punkty wytrzymałości. No, nie wygląda to ciekawie.
Tym bardziej, że oni mają przewagę, bo mają lighta, więc może nas tu świecić. No i też nie mamy artylerii, oni mają. Też jest spora przewaga. I tutaj bohater próbuje coś. Się zakręcił tutaj na środku. Dobra, o, mamy obiekta zaświeconego. No, nie mamy na niego przestrzału tutaj. Tutaj powinniśmy już mieć. Czy w garnek wejdzie? Kurczę, ładnie wchodzi. No tak bardzo dobrze. Jeśli chodzi o T62, no to celność tutaj jest spoko. Możemy nawet takie strzały trafiać jak teraz. Tym bardziej, że jest to radziecki czołg, więc tutaj dzieje się magia czasami. No i znowu nam wchodzi w piksel, ja. No coś pięknego, nie? Tego się nie spodziewałem. Ten pierwszy jeszcze mógł wejść, ale już za drugim razem naprawdę ciekawie. No i tym sposobem mamy 3 fragi, mamy 7000 damage'a, więc już wynik jest zacny. Dobra, zaświeciła się kobra, która jest na strzał. No i niestety zabija tutaj naszego sojusznika, ale tym samym ginie. I dzięki czemu mamy wyrównany wynik 13-13, z tym, że przeciwnicy mają artylerię oraz T54 Lighta. No kurczę, T54 mógłby nas gdzieś tam na zasięg próbować wyciągnąć, więc nie jest to takie wygrane na 100%. Dobra, przeciwnik tutaj wjeżdża na górę. Pewnie będzie chciał próbować zaświecić tego lighta, tylko że on ma niestety przewagę nad nami, ma lepszy kamuflaż i kamuflaż w ruchu, więc no to nie jest zbyt dobre dla nas. Dobra, mamy zaświeconą artę. Mam nadzieję, że zginie. No to, bo coś się dzieje, nie ma bicia na artę. O, my mamy bicie, dobra. Raczej to weszło. Dobra, tu ten strzał nie wchodzi. Dobra, tamten wszedł i teraz skupiamy do końca. Dobra, zabijamy artylerię. Mamy 4 fragi, 7130 damage'a. No i dobra. Teraz został light. On ma przewagę nad nami, więc no nie jest zbyt kolorowo, ale dobra, wyświetla się przy swojej bazie. Dobra, zobaczymy, co się wydarzy. Szukamy bicia na niego. No tutaj na razie bicia nie będziemy mieli niestety. Dobra, jeszcze nasz sojusznik tutaj żyje, więc jest wszystko w porządku. I czy nam się uda coś zrobić? Tutaj nie mamy bicia niestety, musimy podjechać bliżej.
No i powinniśmy go tutaj złapać. Dobra, dostał gąskę, więc dobrze. Nie ma chyba naprawki. O, spowolniliśmy go tutaj. Dobra, dostaje. I ostatni strzał. Oj, tutaj niepotrzebnie tak się wychyla. No, T54 potrafi takie pestki odbijać. Niejednokrotnie się o tym przekonałem. No i dobra, mamy 5 fragów, 7700 widocznego i co? Przechodzimy na podsumowanie, zobaczymy, ile faktycznie udało się zrobić. No jesteśmy na podsumowaniu. Mamy tutaj emeczkę, mamy tutaj Spartana. Bardzo ładnie się udało naszemu bohaterowi tutaj przetrwać na takiej małej ilości HP. No i mamy 8700, a na koniec bitwy, z tego co pamiętam, było 7700, więc 1000 jeszcze więcej. Mamy 5 fragów i prawie 1400 bazowego expa, więc jak na ten czołg wynik bardzo dobry. No i co, no tutaj trochę poszło kasy na amunicję i tak dalej, więc no tutaj nie zarobiliśmy. No i dosyć długa bitwa, prawie 13 minut. No niestety tak to wyglądało, ale bardzo fajnie. Można powiedzieć, że taki wyciąg. Jeszcze tak na koniec, widzowie, chciałbym wam powiedzieć, żebyście zostawili followka na Twitchu. Jeśli będzie 100 followków, to zaczynamy regularne streamowanie. Oraz zostawcie łapkę w górę, suba, no i komentarz, jak wam podobał się film, co chcielibyście zmienić, może co chcielibyście zobaczyć. Ja się do tego postaram dostosować. No i co, do następnego. Myślę, że na dniach jakiś ciekawy film wleci z jakąś fajną powtóreczką lub z czymś innym. Zobaczę też wasze komentarze. Trzymajcie się i pozdro.